Aktywny tempomat poza wyznaczaniem stałej prędkości jazdy, jak w przypadku klasycznego urządzenia tego typu, umożliwia także ustalenie dystansu między samochodem a pojazdem jadącym z przodu. Tempomat utrzymuje stałą prędkość, jednocześnie nieustannie mierząc odległości między samochodami. Jeśli dystans zaczyna się niebezpiecznie zmniejszać, system redukuje prędkość tak, aby zachować bezpieczny odstęp. W Land Cruiserze 150 można wybrać trzy tryby śledzenia jadącego z przodu samochodu. Gdy jadący z przodu pojazd przyspiesza i system oceni, że samochód również może bezpiecznie zwiększyć prędkość, Land Cruiser powraca do początkowo wskazanej prędkości. Jeśli dystans zaczyna się niebezpiecznie zmniejszać, po wciśnięciu pedału hamulca aktywny tempomat przechodzi w stan czuwania. Kiedy pojazd osiągnie prędkość 40 km na godzinę, można powrócić do poprzednio ustalonej prędkości, ciesząc się komfortową i bezpieczną podróżą.